Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, tym razem nieco innym niż zazwyczaj. Chciałbym, żebyśmy mogli na chwilę się zatrzymać i pomyśleć nad tym, czym jest sukces. TakeDrop i ja pracujemy nad tym, żebyście mogli go razem z nami osiągać, budować sklepy, przechodzić drogę od zera do osoby, która odnosi sukces. Ale czym ten sukces jest, to może spójrzmy na to z perspektywy mojej osobistej. Ja już dawno temu, kiedy zacząłem zajmować się dropshippingiem, zdefiniowałem swój sukces poprzez wolność tego, co robię, kiedy robię, ale też wolność finansową i brak zastanawiania się nad tym, czy mogę to sobie kupić, czy stać mnie na to, czy będzie mnie stać na to, żeby w następnych latach utrzymać swój dobry poziom życia. I wcale nie potrzebuję nie wiadomo jak dużo, nie potrzebuję coraz lepszych znaczków na ubraniach, coraz droższych samochodów. Potrzebuję tego, żeby moje życie było komfortowe i tym właśnie jest dla mnie sukces, że doszedłem do miejsca, w którym jestem absolutnie zadowolony z tego, gdzie jestem, kim jestem, co osiągnąłem. I wcale to nie znaczy, że już wszystko jest za mną i nie mam żadnych więcej przed sobą celów, ale to, gdzie jestem dzisiaj, pozwala mi być spełnionym i ambitnym pod kątem tego, gdzie będę za jakiś czas. Patrząc chociażby na inne moje materiały, które nagrywam, widzicie, że często chodzę w bluzie z kapturem i to kolejny malutki aspekt sukcesu, w którym uważam, że mogę ubierać się jak chcę, czuć się wygodnie i swobodnie, nie muszę się nikomu przypodobać, nie muszę pokazać drogiego garnituru po to, żeby ktoś widział, że ten sukces osiągnąłem. Sukces to to, co ja chcę osiągnąć i co ja przed sobą chcę udowodnić, a nie to, co inni mają we mnie widzieć, bo to próżność, a nie sukces, kiedy chcesz, żeby ktoś ciebie oceniał jako osobę, która osiągnęła sukces. Czy zatem będziemy definiować sukces ilością pieniędzy, które mam na koncie? W pewien sposób tak, ale w moim przypadku to nie muszą być pieniądze na koncie, tylko wycena spółki, którą tworzę, czyli Take Dropa i świadomość tego, że buduję coś, czego wartość jest coraz większa. To jest moja definicja sukcesu. Jaką będziesz miał ty, to już oczywiście twoja sprawa. Natomiast to, co musisz wiedzieć, to to, że sukcesu nie osiąga się w jedną noc. Sukces, chociażby w moim przypadku, nie jest efektem tego, że któregoś pięknego dnia się obudziłem i już ten sukces osiągnąłem. Dążyłem do niego przez wiele ostatnich lat. Przechodząc już powoli do tego, co ja mogę dla ciebie zarekomendować jako tą drogę do sukcesu, to pierwsza rzecz to wytrwałość. Bez tego ciężko, żebyś ten sukces mógł osiągnąć, bo czy to będzie sklep internetowy, czy jakaś dziedzina sportu, czy też awans w pracy, czy gdziekolwiek indziej osiągnięcie jakiegoś zamierzonego, wysokiego celu, to nie osiągniesz tego sukcesu, jeżeli nie będziesz potrafił się poświęcić, nie będziesz miał w sobie wytrwałości i determinacji do tego, żeby ten sukces mógł stać się rzeczywistością. I kiedy już będziesz definiować swój sukces, to nie mów o tym, że będzie nim milion złotych na koncie. Nawet jeżeli to ma być milion na koncie, to wyznacz sobie etapy dojścia do tego miliona. Pierwsze dziesięć tysięcy, pierwsze sto tysięcy, pierwsze ćwierć miliona, pół i milion, po to, żebyś mógł etapami do tego dochodzić, tak samo jak etapami budujecie sklepy na Take Dropie. Nie da się powiedzieć, że moim celem jest osiągnięcie stu tysięcy zamówień w miesiącu i osiągnięcie go bez wyznaczenia drogi do pierwszych dziesięciu, stu czy tysiąca zamówień. Dlatego jeśli chcesz definiować pieniędzmi swój sukces, to rób sobie etapy. Jeżeli twój sukces to coś ponadprzeciętnego, to musisz też wykazać się ponadprzeciętną motywacją do tego, żeby to właśnie osiągnąć. Jeżeli dzisiaj usiądziesz na kanapie i powiesz: świetnie, ja chcę osiągnąć sukces w jakiejś dziedzinie, niech będzie nawet sportu, a jutro dalej będziesz siedzieć na tej kanapie i nie pójdziesz na trening, nie zrobisz niczego w tym kierunku, no to cóż, jak się pewnie domyślasz, nie da się osiągnąć tego, co jeszcze wczoraj sobie na tej kanapie założyłeś. W mentoringach, które prowadzę i spotykam się twarzą w twarz z osobami, które są zdecydowane na to, żeby osiągnąć sukces, widzę coś, co praktycznie u każdej osoby się powtarza. Te osoby potrzebują kogoś, kto już ten sukces osiągnął i stanie się dla nich pewnego rodzaju drogowskazem. To, czego uczę i to, czego wymagam, to nie jest tajemna wiedza. To jest coś, co jak będziesz bardzo, bardzo chcieć i poświęcisz odpowiednio dużo czasu, to się tego dowiesz. Natomiast to, co jest szczególnie ważne w mentoringach, które prowadzę, to droga na skróty i to, że zajmujemy się tylko tym, co do tego sukcesu doprowadza. I to jest dobry moment, żeby powiedzieć o tym, że kiedy już zdefiniujesz sobie, czym jest dla ciebie sukces i jak chcesz do niego dojść, to należy robić te rzeczy, które do niego cię doprowadzają, a nie te rzeczy, które wydaje ci się, że do niego doprowadzają. Pamiętaj też, że bardzo rzadko zdarza się, że osiągnięcie zamierzonych celów będzie dziełem przypadku i tego, że gdzieś na oślep coś robiłeś i ci to wyszło. Dlatego, żeby sprzyjać szczęściu, musisz zacząć zdobywać wiedzę w dziedzinie, którą się interesujesz, czytać, słuchać, oglądać, inspirować się innymi osobami, I jeśli uznasz, że już wiesz wszystko na dany temat, już więcej nie potrzebujesz się dowiedzieć, tylko teraz już zakasasz rękawy i tą robotę będziesz wykonywać, no to nie jest to najlepszy pomysł, dlatego że zawsze można zrobić coś lepiej, zawsze można uniknąć jakiegoś błędu i ta twoja droga do sukcesu powinna w dużej mierze być oparta o twoje przygotowania do niego poprzez edukację, poprzez samorozwój. Ostatnie dwa lata mojej pracy w Take Dropie były bardzo intensywne. Nie było właściwie momentu, kiedy nie myślałbym o pracy, którą wykonuję. I to tak dosłownie, od poniedziałku do niedzieli, od rana do wieczora. Ilość rzeczy, którymi się zajmowałem, ilość tematów, które ogarniałem, była na tyle duża, że tak naprawdę nie było momentu wytchnienia. Udało się zrealizować ogrom prac i dzisiaj jestem w takim momencie, w którym mogę z tego czerpać. Dla mnie sukces to właśnie to, że udało mi się dopiąć to, co sobie zaplanowałem, co wymagało ode mnie wielkiego wysiłku, ogromnych nakładów finansowych i, spójrzmy prawdzie w oczy, wielu, wielu trudnych decyzji, które musiałem podjąć. Ale dzisiaj siedzę przed kamerą po świetnym poranku, jaki zawsze mam w piątek, półtorej godziny gry w tenisa, teraz robienie tego, co naprawdę lubię, czyli nagrywanie dla was kolejnego odcinka. I macie przed sobą właśnie kogoś, kto jest absolutnie zadowolony z momentu, w którym jest. I myślę, że sukces ma dużo wspólnego ze szczęściem, ponieważ i sukces, i szczęście to właśnie ten moment, w którym dzisiaj jestem. I pewnie ktoś powie, że można być szczęśliwym nie mając pieniędzy, a sukces z tymi pieniędzmi się kojarzy. Ja wolę być szczęśliwy mając tyle pieniędzy, ile potrzebuję, żeby móc mieć dobre i wygodne życie. Po tym, co dzisiaj powiedziałem, można zauważyć, że nie ma jednej recepty na osiągnięcie sukcesu. Determinacja, motywacja i dyscyplina to niezbędne elementy, które przełożą się na ten sukces, ale każdy go sobie zdefiniuje samemu i każdy wyznaczy drogę, która doprowadzi go do tego miejsca również samemu. Mam nadzieję, że udało mi się trochę Ciebie zainspirować, lekko popchnąć do tego, żeby podjąć pewne kroki w kierunku realizacji Twoich marzeń, które oparte są o sukces, jaki chcesz osiągnąć. Jeżeli chcesz więcej wiedzy, inspiracji, zobacz kolejny materiał i do zobaczenia w następnym.